Gdyby ktoś tak przyszedł i powiedział: stary, czy masz czas? Potrzebuję do załogi jakąś nową twarz. Amazonka, wielka rafa, oceany trzy, rejs na całość rok, dwa lata. To powiedziałbym:
Gdzie ta keja, przy niej ten ja? Gdzie ta koja wymarzona w snach? Gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat? Gdzie ta brama na szeroki świat? Gdzie ta keja, przy niej ten ja? Gdzie ta koja wymarzona w snach? W każdej chwili płynę w taki rejs, tylko gdzie to jest? Gdzie to jest?
Gdzieś na dnie wielkiej szafy leży ostry nóż. Stare dżinsy wystrzępione impregnuje kurz. W kompasie igła zardzewiała, lecz kierunek znam. Biorę wór na plecy i przed siebie gnam.
Gdzie ta keja, przy niej ten ja? Gdzie ta koja wymarzona w snach? Gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat? Gdzie ta brama na szeroki świat? Gdzie ta keja, przy niej ten ja? Gdzie ta koja wymarzona w snach? W każdej chwili płynę w taki rejs, tylko gdzie to jest? Gdzie to jest?
Przeszły lata, zapyziałe.